No witam Cię, człowieku, losujemy skina z poprzedniego odcinka, był to ten uspik i w tym filmie była zasada, że jak dobijecie sto łapek w górę, to dodatkowo jeszcze rozdamy tego uspa łamiszczenka za dwadzieścia pięć i tak czy inaczej go rozdam. Wiem, że jest osiemdziesiąt łapek, ale go rozdam tyle, że na streamie, ponieważ ja nagrywam to dziesięć godzin po publikacji tego materiału, bo po prostu nie wyrobię się z czasem, bo jutro mam wyjazd i rozdamy sobie tego drugiego uspa na streamie dziewiętnastego, więc jeśli w ten dzień oglądasz, to zapraszam Cię na strumyk, może akurat Ty go zgarniesz. A pod tym filmem trzeba było napisać w komentarzu Bowick oraz napisać swój nick z YouTube'a, na końcu dodając cyfrę siedem. Zobaczmy, kto skina wygrywa z wczorajszego filmu i dzisiaj również będzie skin do, skin do wygrania, o tym za chwilę. A z poprzedniego odcinka wygrywa Mateusz. E, niestety nie masz komentarza drugiej części, więc nie wygrywasz niestety. E, zobaczmy. O, Betoniara, też nie masz drugiej części. Shadow Call, sztos odcinek, Bowick Shadow Call siedem, gratulacje, wygrywasz skina, żeby go odebrać, wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz, jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco, jak zauważy twój komentarz, od razu skina do tego uspa dla ciebie ślę. Ty, drogi widzu, jeśli chcesz wygrać tego skina, który teraz się prezentuje przed oczami twoimi, zostaw łapeczkę w górę, subskrybuj kanał z dzwonkiem i oglądaj do końca, żeby przekonać się, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać skina. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G cztery Skinsie, najlepszy kodzik sobie wpisuj w tym miejscu, Santi siedem, z tym kodem dostajesz aż dziesięć procent więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam. I oczywiście skrzynkę na start Milspeka, przypominając o tym, że strona jest tylko dla pełnoletnich. Widzowie, zostaliśmy wyróżnieni wspólnie, e, wspólny kanał, który razem tworzymy. E, no i mam coś dla was specjalnego z tej okazji. Są dla was przewidziane prezenty, drodzy widzowie, za właśnie korzystanie z mojego kodu Santi siedem. Jeśli wlecisz minimalnym depozytem na stronę, możesz otrzymać takowy prezent ode mnie. Są tu jeszcze trzy dostępne skiny. Jeden już został zgarnięty, ponieważ na Discordzie osoby, które są na Discordzie, serdecznie Cię tam zapraszam, dostały info wcześniej właśnie, o wystartow- że wystartowałem takie prezenty dla Was. I już jedna osoba sobie zgarnęła M K. Jest też do zgarnięcia Bowick e, i w tym momencie dorzucam dla Was dwa takie prezenty. Shadow Daggersy tutaj za cztery dolce wrzucamy w tym momencie. E, proszę bardzo. I dodatkowo taki kałaszek, on jest za sześćdziesiąt ziko, damy sobie tutaj minimalny dwa dolce, więc jeśli... A, jeszcze muszę dać datę rozpoczęcia, no tak. Więc jeśli chcecie, możecie sobie wjeżdżać. Oczywiście do niczego nie namawiam. Jeśli jesteście pełnoletni, możecie sobie sprawdzić właśnie takie rozdania ode mnie prezentów. Mam nadzieję, że któryś z Was zgarnie jak najszybciej którąś z tych dwóch pięknych kosek. W złotówkach już Wam pokazuję, jak to wygląda, bo tutaj E, muszę zmienić na złotówki. E, tutaj jest szesnaście ziko, tutaj osiem minimalny. Jak wjedziesz za czterdzieści, to bierzesz udział w każdym. I Kapi, który już ode mnie dostał prezent, wygląda to w ten sposób, że po depozycie od razu dostajesz na ekranie wiadomość, że otrzymałeś ode mnie prezent, z czego niezmiernie się cieszę, bo czym więcej dla was rozdaję skinów, no tym bardziej człowiek jest ucieszony, tak? Także wbijaj na Discorda, bo tam będziesz miał info o, najbardziej aktualne info o tym, co jest aktualnie do zgarnięcia. Aktualnie, aktualnie, e, tak, to jest sprawdzaj Discorda. No i co, przejdźmy do odcinka, także pamiętaj o używaniu kodu Santi siedem, bo tylko z tym kodem masz takie dodatkowe rzeczy e, tak naprawdę za darmo. No i co, zróbmy sobie pierwszą bitwę. Będą dzisiaj troszkę droższe bitwy, ale też trochę tańsze. Zobaczymy, jak nam pójdzie z pierwszą bitwą, która będzie właśnie do tych droższych należeć. E, Dodajmy sobie te skrzynki, które zazwyczaj dobrze rzucają i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Zróbmy na trzy osoby na trybie normalnym, bitwa aż za piątkę, te dwie, trzy ostatnie skrzynki są naprawdę mocne. No i kurczę, kurczę, fajnie byłoby też coś dla siebie przygarnąć, także jak coś ciekawego e, spadnie tutaj z tej bitwy, a przede wszystkim bitwę uda się wygrać, to coś sobie również wypłacę do ekwipunku, e, no bo trzeba o tym pamiętać, tak? Jak coś trafisz, ja przynajmniej sugeruję ci, e, żebyś sobie coś fajnego wypłacił, jak skin ci się podoba, to czemu by nie, czemu by nie? E, na razie te pierwsze skrzynki wiadomo, że dużego znaczenia nie mają, bo wystarczy, że z konduktora tak naprawdę coś rzuci. No i jest koniec, jest pozamiatany, jest po zawodach. Fajnego dostał skina Nex e, za sześć stów aż. I teraz jeszcze dostał koski. Teraz jeszcze dostał koski. Ja właśnie dałem wam takie shadowki do tych prezentów. E, coraz droższe będę wam dawał skiny. Oczywiście, że tak, na tych e, prezentach, jak najbardziej. E, na, na, natomiast na próbę dałem też te shadowki, żeby one szybko wam zleciały za piętnaście, za szesnaście, także e, można sobie wziąć w czymś takim udział. E, zobaczmy tutaj, konduktor to jest ważna skrzynka bardzo. No niestety nic konkretnego nie rzuciła. No to teraz Fire Serpent musi z lewej strony pokazać klasę. No niestety środek. Niestety środkowy wygrywa, na underdogu byśmy to wygrali. Na underdogu byłoby pięknie. E, wiecie co, zrobię sobie jeszcze jedną droższą bitwę, a później ewentualnie zahaczymy o coś tańszego. E, no i co widzowie, jeśli chodzi o te prezenty, e, a przede wszystkim o odcinki, no to teraz będę jeszcze systematycznie przez najbliższy i tak naprawdę tydzień e, publikował materiały z dnia na dzień, żeby wam pokazać, e, jak te rozdania przebiegają, jak te prezenty dla was spływają. Będę na bieżąco was o tym informował, oczywiście, że tak. E, a później po tych siedmiu dniach będę wrzucał te odcinki, które już miałem nagrane, także no i dobra, kolejne Rapanui, niestety tutaj nic, ale póki co wygrywamy dzięki temu Fire Serpentowi, którym, którego trafiliśmy. E, no i tutaj konduktor może zawojować świat, bo tu jak M dziewięć poleci, to jest koniec. Mówimy tutaj o M dziewięć Gamma Doppler, ona jest chyba za trzynaście z tej skrzyni, jak dobrze kojarzę. Oby tylko dla przeciwnika nie spadł. Jak na razie w ogóle nic nie dało, ten konduktor nic nie dał. E, Okej, mamy A W P za dwa koła i czy coś jeszcze rzuci z ostatniej?
Rzucił, ale to chyba nic nie zmienia. Tak, to nadal jest nasza bitwa, to nadal jest nasz profit na tym otwarciu. Zróbmy sobie, tak jak Wam obiecałem na samym początku, też tańszą bitwę z tańszych skrzynek, żebyście dzisiaj zobaczyli sobie, co też z tanich skrzynek leci. Te są moje nowe ulubione, to są moje dwie ulubione nowe skrzynki. Za osiem złotych sticker na Kałgarze i charm bez Kałgara. Dwa naprawdę mocne, e, mocne skrzy-, dwie, dwie mocne skrzynki dwóch mocnych zawodników. Dajmy sobie też nowego Night Alley. E, no i słuchajcie, no i słuchajcie. E, te prezenty macie do zgarnięcia z kodem Santi siedem, także też Santiago skrzynia na koniec się pojawi. Tryb terminal na trzech graczy i skrzynia Santiago będzie decydowała o tej bitwie. Zobaczmy, co rzuci, zobaczmy, co daje. Ja na razie te skiny sobie zostawiam, bo jeśli coś z tych prezentów em, tuż po na przykład nagraniu tego odcinka, e, spłynie, no to od razu wrzucam wam kolejny prezent, żebyście długo na nowy prezent nie czekali. Tak jak mówię, pojawi się specjalny kanał, y, na Discordzie i będę tam na bieżąco was informował o, e, właśnie tych rozdaniach, ile tam skinów zostało, e, jakie skiny są i tak dalej, i tak dalej, więc, e, szpieguj koniecznie Discorda. E, mamy oczko za siedem dyszek, naprawdę dobry skin, a przede wszystkim wartościowy, e, nie można o tym zapomnieć. Co prawda tutaj czy dla mnie spłynie właśnie taka dobra naklejka, czy dla naszych przeciwników, to jest bez znaczenia. Ostatnia skrzynia decyduje o całym przebiegu bitwy, e, bo to tryb oczywiście terminal. No i zobaczmy, Lucky Punch ładnie dał, ładnie dał, po dwie dychy skin, a skrzynia kosztuje dziewięć chyba Lucky Punch, jak się nie mylę. Tu ładny kałaszek, często wam rozdaję tego kałaszka na odcinkach, za około dwie dyszki właśnie. Tutaj sztylety u góry, my dostajemy takie oskiny i Santiago na lewo poproszę. O, no i spełniło się marzenie, także Uspik wpada na nasze dłonie i bitwę wygrywamy, także też z takiej tańszej bitwy udało się naprawdę trafić fajne skiny. Ja Wam przypominam, że przy ewentualnym depozycie z kodem Santi siedem, do czego oczywiście nie zachęcam, masz instant deposit, czyli od razu możliwość wpłaty skinami, każdy ma swój indywidualny limit wpłat, od razu dostajesz saldo na konto, od razu możesz tym obracać, od razu możesz skiny wypłacać. W moim wypadku to jest naprawdę niska natychmiastowa wpłata, wiem, że ludzie mają dużo, dużo więcej, no ja mogę tym od razu obracać, od razu skiny wypłacać. Przypominam o rozdaniach dla Ciebie, przypominam o prezencikach, które możesz zgarnąć za e, używanie kodu. Zobaczmy, czy ktoś już tutaj w międzyczasie, jak stworzyłem na odcinku, czy ktoś wjechał. Jeszcze nikt, jeszcze nikt, także możesz zostać pierwszym. Także dziękuję ślicznie za wspólnie pięknie spędzony czas na dzisiejszym odcinku. Jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, dzisiaj będzie tylko jedno hasło. Napisz w komentarzu, e, czy taki dodatek właśnie prezentów ode mnie e, Ci się podoba i czy skorzystasz z takiej opcji. Mam nadzieję, że jak największa ilość z Was ode mnie coś dostanie. Także trzymajcie się i do zobaczenia do jutra, bo odcinki są codziennie. Trzymajcie się, cześć!